Tak, już są nasi goście, już zapowiadani goście od samego rana. Udało się dotrzeć, z czego się bardzo cieszymy, chociaż były jakieś tam lekkie problemy. Podobno e, kupiec poznański, ktoś wam wskazał, że jest w starym browarze, ale na szczęście udało się, jesteście cali i zdrowi. Witamy. W naszym studiu pan Karol Świtajski, pani Alicja Bronka, pani Emilia Dworzyńska i pan Szymon Szymański obok mnie. E, dlaczego się spotykamy? Spotykamy się ze względu na musical Okruchy Życia. Okruchy Życia czternastego maja w Teatrze Wielkim w Poznaniu. Co to za musical? O czym ten musical mówi?
Ten spektakl jest o po prostu współczesnej młodzieży, o dzieciakach, młodzieży, o ludziach, którzy też ich wychowują. Więc całość polega na tym, że zmieniają się te dzieciaki pod wpływem różnych bodźców na lepsze.
Mhm. To jest takie bardzo, bardzo skrótowe, ale jakby mógł Pan zdradzić chociaż troszeczkę fabuły, bo wiem, że tam jest i zła postać Żylety, i też jest dobra postać Tomka. Wydaje mi się, że Pan o Tomku może powiedzieć nieco więcej.
Mhm. Tak, bo obecnie Tomka mam przyjemność grać. Postać Tomka to jest taki, taka, taka postać nauczyciela, który trafia do małego, średniego miasteczka, które, które tak praktycznie żyje w stagnacji. I, i Tomek trafia, żeby przeciwstawić się troszeczkę takiemu rządzącemu Żylecie w tym miasteczku. Żyleta podporządkowuje sobie całe miasto, łącznie nawet z dyrektorem, łącznie nawet z różnymi postaciami w danym miastku i rodzicami. E, dlatego, że Tomek, dlatego, że Żyleta jest osobą praktycznie dającą kasę dzieciakom, dającą, bo poprzez różne przestępstwa drobne, większe, mniejsze, e, dzieciaki mogą w jakiś sposób zarabiać i czuć się kimś wielkim. Natomiast Tomek pokazuje, że tak nie do końca tym wielkim jest się przez kradzieże i różne sytuacje tego typu.
Rozumiem, rozumiem, że Żylety dzisiaj z nami nie ma.
Żyleta studiuje w różnych miejscach w Polsce, więc nie ma niestety tu z nami.
Mhm. Okej, ale jest z nami Alicja, Emilia i Szymon. Może powiecie o swoich rolach.
No dobra, więc ja jestem Kasia, jestem córką Tomka i właśnie przeprowadzam się z nim do Nowego Miasteczka, gdzie właśnie spotykam swoją przyjaciółkę Anię, którą zna, znam już od wielu lat. No i poznaję Bastiana, w którym się zakochuję i próbuję zmienić go na lepsze, tak, bo też on właśnie ma taki pewien okres czasu, gdzie chce dołączyć do tej bandy, bo po prostu no już, no nie wiem, no chce dołączyć do tej bandy, bo już nie wierzy w siebie, tak, i Kasia właśnie pomaga wyciągnąć go tak na prostą drogę, żeby uwierzył w siebie i w to, że każdy potrafi być dobrym człowiekiem.
Czyli córka poszła po tacie.
Moja córka musicalowa, tak.
Bardzo dobrze. Emilia, teraz ty.
E, Więc tak, ja gram rolę Ani. Jest to przyjaciółka właśnie Kasi, e, która odradza jej spotykanie się właśnie z Bastianem ze względu na to, że właśnie e, on chce dołączyć do bandy i w ogóle. I dlatego ona jest właśnie za tym, żeby jej to odradzić, żeby ona się z nim nie spotykała. I no i w sumie No, przyjaźnimy się.
Mhm.
Tak naprawdę też się przyjaźnimy, <laughs> więc w sumie łatwo nam się wcielić w tą rolę.
Tak, ja słyszałem waszą piosenkę, wasz duet na YouTubie. Można zawsze sobie sprawdzić na oficjalnym profilu na stronie w w w kropka okruchy życia kropka e u. Tam tak jest taki odnośnik właśnie na YouTube'a i tam właśnie słyszałem wasz duet. Bardzo ładnie, bardzo gratuluję pięknych głosów. Jeszcze Szymon. Szymon, powiedz, co ty tam robisz?
No, ja gram rolę Jacka. Jacek to jest taki mocno wyluzowany chłopak, który normalnie jest zapisany do bandy. Tylko że inni, tylko że inni członkowie bandy tam pomiatają nim, uważają, że jest od nich słabszy, więc w końcu wypisuje się z bandy, wyjeżdża z Tomkiem, jest tam pobocznym kolegą Bastiana i w sumie też dzięki Tomkowi zmienia swoje nastawienie do świata.
Rozumiem. To wszystko to jest fikcja literacka, ale mam właśnie pytanie cały czas do młodych twórców. Czy wy się spotkaliście z takimi sytuacjami, e, jakie odgrywacie w musicalu Okruchy Życia? Czy coś takiego wam jest znane z życia, czy to jest raczej wymysł scenarzysty?
No, moim zdaniem jest to mocno z życia wzięte i w tym jest bardzo dużo naturalnych sytuacji, które zwykle odgrywają się w życiu. My tego nie widzimy, ale naprawdę jest dużo takich e, niedowartościowanych dzieci, które pod jakimś względem próbują być bardziej postrzegane jako lepsze.
Rozumiem. A wy dziewczyny?
Tak, przede wszystkim można to zobaczyć właśnie w szkołach, jak dzieci się zachowują, jak właśnie młodzież się właściwie zachowuje, jak próbuje pokazać, że jest się kimś poprzez bycie właściwie niemiłym dla młodszych na przykład, poprzez karcenie ich i właśnie takiego typu rzeczy.
Mhm. Rozumiem, że to scenariusz powstał też na podstawie obserwacji tego, co się dzieje w szkole, tego, co się dzieje na podwórkach. To nie było coś pisane na siłę, tylko no, wyjście z problemem, właśnie pokazanie tego problemu poprzez muzykę, poprzez sztukę.
Tak, ja powiem tak, ja ogólnie od siedemnastu lat zajmuję się pracą z młodzieżą, jeżdżąc na różnego typu wycieczki szkolne, obozy, realizując różnego typu dość ekstremalne wyjazdy, ale, ale dzięki temu powstaje dość mocna grupa zawsze na, na wyjeździe ze sobą zsynchronizowana, zgrana i, i współpracująca, na, oparta na bardzo dużym zaufaniu. I, i bez problemu wiele razy też mi się tak zdarzało, że dzieciaki o wielu rzeczach na przykład mówią kolegom, przyjaciołom. W przypadku, kiedy ja stałem się ich przyjacielem, będąc tym prowadzącym nieraz wyjazdy, to dochodziło do sytuacji takiej, że o wielu rzeczach ja wiedziałem, a o wielu rzeczach nie wiedzieli niektórzy, nieraz rodzice. I, i tak czasami pomiędzy młotem a kowadłem stoję nieraz w sytuacjach, ale póki nic naprawdę złego się nie dzieje, staram się trzymać i być tym zawsze przyjacielem.
Mhm. Rozumiem. Państwo za chwilę zobaczą zdjęcia, zdjęcia z prób, zdjęcia z występów. Wydaje mi się, że to było w sali kongresowej. Mogą Państwo już to za chwilę oglądać na swoich ekranach, a na żywo mogą Państwo to oglądać czternastego maja dwa tysiące dwunastego roku w Teatrze Wielkim. Dwa spektakle. One są o godzinie dziewiątej i o godzinie jedenastej trzydzieści, więc mam pytanie, czy one są tylko i wyłącznie przeznaczone dla dzieciaków, tylko dla młodzieży, bo raczej w takich godzinach dorośli pracują.
Doświadczenie pokazuje nam, że rzeczywiście grupy szkolne będą głównymi docelowymi grupami, które przyjeżdżają na nasze spektakle w całej Polsce. Natomiast jeżeli rodzic chciałby zabrać dziecko na coś takiego wartościowego, edukacyjnego, bo, bo to też jest wynikiem jest, że teatry rano wynajmując jesteśmy w stanie, wiemy, że jesteśmy w stanie zapewnić, bo jako stowarzyszenie teatralne działające jako organizacja non-profit, bo działanie nasze dofinansowuje praktycznie darmową edukację. Wszystkie dzieciaki uczestniczące w próbach od prawie trzech lat mają te szkolenia, wszystkie próby, wszystko za darmo, bo tak działa nasze stowarzyszenie. A przede wszystkim spektakle są na najwyższym poziomie, robione przez profesjonalistów, oświetleniowców, wszystko jest na takim jakby poziomie. Więc warto pokazać i jeżeli rodzic chciałby pokazać dzieciakowi i przeżyć troszeczkę, bo wpływamy też na nie tylko dzieciaki, ale na, na również wychowawców, którzy pracują z dzieciakami, no to jak najbardziej zapraszam jeden dzień, jakiś drobny urlopu na parę godzin z pracy
Dokładnie. Można wziąć urlop na żądanie.
można wziąć i wypaść na spektakl.
Dokładnie. czternastego maja, jeszcze raz powtórzę, o godzinie dziewiątej, godzinie jedenastej trzydzieści będą dwa spektakle. E, teraz mam pytanie do e, aktorów. Kto z Was e, chce w przyszłości zostać aktorem, a dla kogo ta przygoda w musicalu to jest tylko takie po prostu e, krótka przygoda chwilowa, chce być lekarzem?
No więc ja powiem tak, że od zawsze od dziecka marzyłam, żeby zostać a to piosenkarką albo aktorką i to było moje ma- właśnie marzenie. No i kiedy, kiedy dostałam się na casting, no tak wow, będę grała tam na jakichś scenach, tam w ogóle no cieszyłam się strasznie i na pewno y, chciałabym wiązać z tym swoją przyszłość, tylko po prostu nie wiem, jak, jak sobie poradzę, tak, bo wiadomo, że nie zawsze wychodzi, no.
Mhm.
Już tam pewne doświadczenie zawsze mam, dlatego no liczę na to, że, że może się uda, nie? Ale no chciałabym.
No skoro grasz, skoro występujesz, skoro pan reżyser cały czas utrzymuje w takiej ważnej roli, bo w ogóle córki głównego bohatera, to myślę, że jest jak najbardziej okej. Myślę, że wszystko jest dobrze.
No myślę. To znaczy powiem tak, e, najważniejsza jest praca i, i jeżeli e, to jest przede wszystkim te wszystkie osoby, które grają na głównych rolach, one cały czas pracują. I to nie jest tak, że skończyły, weszły na scenę, zagrały pierwsze premiery, lecimy ten spektakl. One cały czas pracują i, i, i nie przerywamy.
poprawiania ich z poziomu muzycznego, wokalnego, teatralnego, bo cały czas się odbywają próby. I teraz jest kwestia taka, że co jakiś czas spośród tej grupy, która nie grała, non-stop odkrywamy kogoś, kto przez cały czas też pracował i o, to teraz możesz już skoczyć. Wtedy nie byłaś do tego momentu poziomem jeszcze takim, żeby wejść na główną rolę i zagrać tę rolę, ale dzisiaj damy ci szansę, bo uważam, że zagrasz to dobrze. Bo zresztą to też tak jest. Jeżeli y, młody człowiek by wszedł według mnie na scenę nieprzygotowany, podwinęłaby mu się noga i byłoby nie tak jak trzeba, to myślę, żeby było to większa szkoda dla tej osoby niż, niż, niż po prostu.
Mhm.
Więc czasami u nas przeżywały dzieciaki różnego typu sytuacje, rzeczywiście załamki, że mm, znowu nie dostałem tej szansy, nie? Znowu nie weszłem na scenę. A po jakimś czasie, na przykład po pół roku, po roku, dobrze, grasz dzisiaj.
Czy to, co, o czym Pan właśnie przed chwilą powiedział, czy to można chociaż troszeczkę nawiązać do e, metod nauczania, do pedagogiki, do pedagogiki Janusza Korczaka, z którym e, wasze przedstawienie ma bardzo dużo wspólnego?
Tak, można powiedzieć, że akurat jeśli chodzi o pedagogikę Janusza Korczaka, ja przez wiele, wiele lat pracując z młodzieżą staram się tę pedagogikę wykorzystywać, zwłaszcza opierając się bardzo mocno na, na takich tych podstawowych e, punktach, założeniach pedagogiki, tych dwudziestu paru punktach, które, które są. E, I zresztą też w samym spektaklu jest jeden utwór, w którym dzieciaki same te punkty jakby wymieniają w sposób rapowany. E, taka piosenka Wróg czy Przyjaciel. Ale jak najbardziej pracuję, bo te metody się sprawdzają i, e, i można powiedzieć, że nie ma złych dzieciaków, są dobre. I praktycznie tylko, tylko kwestia, tylko są nieraz źli wychowawcy.
Mhm. Rozumiem. Dobrze, Emilia, to wracam do Ciebie. Ty chcesz zostać aktorką, czy tylko taka króciuteńka przygoda?
Nie no, oczywiście, żebym chciała, tak jak Ala, właśnie zawsze chciałam być właśnie piosenkarką, zawsze o czymś takim marzyłam.
Mhm.
I właśnie kiedy z Alą razem poszliśmy na casting, to dla nas to było takie wielkie przeżycie i jeszcze osoby, które tam poznaliśmy, to, to było takie, to było takie prawdziwe i my myślałyśmy wtedy, że, że to, no właśnie nie wiemy, czy to się tak skończy, czy nie, ale teraz chyba już jestem pewna, że właśnie chciałabym robić to w życiu.
Mhm. W ogóle piękny głos, taki niski, taki bardzo ładna barwa. Panie reżyserze, gratuluję w ogóle wyboru, bo rzeczywiście pięknie. No tutaj bardzo ładnie też zachło do pracy, ale u Szymona to ciekawe, co znajdziemy u, Szy- u Szymona wyjątkowego. Szymon, powiedz mi, ty raczej na pewno chcesz zostać piłkarzem w przyszłości, a nie aktorem. Nie chcesz już ganiać po scenie, śpiewać, skakać, bo to nie dla ciebie, czy nie?
A to jest właśnie ciekawostka, proszę pana, bo niekoniecznie.
Niekoniecznie.
Nie. Ja nigdy, nigdy nie miałem takiego typowego talentu sportowego.
To słucham ciebie.
U mnie w klasie byli ludzie, którzy naprawdę dobrze potrafili grać, a zawsze byłem tam poboczny, średni, taki bardziej słaby. I odkąd zacząłem grać w musicalu, to Tak jakby bardziej poszedłem w stronę muzyki, bardziej w stronę aktorstwa niż w stronę na przykład sportu. Ja jak przyszedłem na casting, to zaśpiewałem i na dłuższy czas o tym zapomniałem, ale jak dostałem list, że się dostałem, to skakałem po prostu po całym pokoju.
Czyli jednak skakałeś, czyli jednak ten sport jednak troszeczkę cię ciągnie, troszeczkę, co nie?
No troszkę niby tak.
Dobra, a powiedz mi, powiedz mi, Szymonie, czy to, bo mówiłeś, że zdarzają, zdarzają się takie sytuacje w szkole, o których jest mowa w spektaklu. I teraz wy występujecie, hmm, czy to właśnie w jaki sposób reagujecie w spektaklu na różnego rodzaju problemy pomaga ci w życiu codziennym, że wiesz, że powinieneś zareagować tak, czy na przykład widzowie, którzy was oglądają, mogą zobaczyć, mogą dostać taką jasną odpowiedź. W takiej i w takiej sytuacji e, aktorzy zrobili to i to i to poskutkowało, więc w związku z tym ja też tak mogę spróbować.
No, było kilka takich sytuacji. W szkole też takie coś miałem, jeżeli na przykład nikt na to nie reagował, co ja mówiłem, to im w końcu wytłumaczyłem, o co chodzi. Jak nie reagowali, to po prostu powiedziałem im, co się im może stać, dlaczego tak robią, dlaczego nie. No i w końcu przestali. To też naprawdę ten musical bardzo uczy życia. On jest taki, um, że tak się wyrażę, mega realny.
Mhm.
Tak jakby z życia wzięty.
Mega realny, z życia wzięty, Okruchy Życia, musical czternastego maja dwa tysiące dwunastego roku w Teatrze Wielkim. Dwa spektakle o godzinie dziewiątej i o godzinie jedenastej trzydzieści. Wszystkich bardzo chętnie zapraszamy. Więcej informacji gdzie znajdziemy?
Na stronie w w w kropka okruchy życia kropka e u i na tej stronie myślę, że warto zaglądać, bo będą się pojawiać nowe zdjęcia, nowe materiały, nowe informacje, bo spektakl uległ troszeczkę przeobrażeniom i, i jest od premiery naprawdę zupełnie innym spektaklem w tej chwili.
W takim razie my czekamy na czternastego maja, a Państwa zapraszam już za chwilę na dalszy ciąg programu. Za chwilę porozmawiamy sobie z panią, która zajmuje się przede wszystkim ubieraniem pań. Ale będę miał pomoc w tej sytuacji. Będzie Marta, będzie mi pomagać, więc proszę z nami zostać.